Jestem Dominic Williams, jestem założycielem i głównym naukowcem w dfinity. Dziś porozmawiamy o technologii Internet Computer Protocol w trzech różnych kontekstach. Dfinity do tej pory poświęciło w przeliczeniu ponad 1000 lat pracy badawczo-rozwojowej na rozwój Internet Computer Protocol. Nasza siedziba główna znajduje się w Zurychu w Szwajcarii, w której mamy operacje międzynarodowe. Aby dać Ci wyobrażenie o naszej organizacji, naszym największym poprzednim pracodawcą jest Google. Zdecydowana większość naszych inżynierów i naukowców posiada wykształcenie na poziomie doktoratu lub wyższym. W pierwszym kontekście porozmawiamy o tym, jak Internet Computer Protocol przekształca internet w globalny komputer. Jeśli przejdziesz na dashboard.internetcomputer.org, to pozwoli Ci to lepiej to zrozumieć. Obecnie na całym świecie działa ponad 130 firm, które obsługują infrastrukturę maszyn węzłowych, hostującą sieć Internet Computer. Moc obliczeniowa na Internet Computer rośnie w szybkim tempie. Obecnie mamy do czynienia z około 500% wzrostem rok do roku. Jeśli chcesz uzyskać bardziej zaawansowane zrozumienie tego, czym jest Internet Computer Protocol, na początku pomyśl o tym, czym jest internet, a więc internet łączy sprzęt sieciowy, taki jak routery Wi-Fi, łącza światłowodowe, sieci komórkowe i tym podobne. W ten sposób tworzy internet, który jest zdecentralizowaną publiczną siecią. A oczywiście celem internetu jest połączenie oprogramowania. Internet łączy Twoją przeglądarkę internetową z serwerem, łączy ludzi na Zoomie i tak dalej. Natomiast Internet Computer Protocol łączy sprzęt węzłowy obsługiwany przez dostawców węzłów, o których przed chwilą rozmawialiśmy, aby stworzyć Internet Computer. To zdecentralizowana publiczna sieć, która hostuje oprogramowanie. Możesz jej używać do budowy np. serwisu społecznościowego, aplikacji dla przedsiębiorstw lub uruchamiania AI w publicznej sieci. A teraz, co jest naprawdę ciekawe, to że kiedy budujesz aplikację na Internet Computer, są one odporne na ataki cybernetyczne. Oznacza to, że nie musisz chronić ich firewallem ani oprogramowaniem antywirusowym. Uważamy, że to bardzo ważny postęp w informatyce, ponieważ możesz budować systemy i usługi, które nie potrzebują zabezpieczeń, które, jak wiadomo, są zawodne. Inną interesującą kwestią jest to, że nie potrzebujesz żadnej aktualnej infrastruktury IT. Kiedy budujesz na Internet Computer, nie potrzebujesz usługi chmurowej takiej jak Amazon Web Services. Nie potrzebujesz bazy danych ani serwera webowego. Po prostu tworzysz przy użyciu nowego rodzaju oprogramowania. Jeśli chcesz zobaczyć kilka przykładów, sprawdź OpenChat. To rodzaj sieci społecznościowej i usługi do przesyłania wiadomości, którą znajdziesz na oc.app. Ta aplikacja działa w 100% na Internet Computer, jest bezpieczna bez potrzeby zabezpieczeń cybernetycznych i działa już od kilku lat. Co więcej, jest kontrolowana przez społeczność za pomocą systemu cyfrowego zarządzania. Również zwróć uwagę na Internet Identity. To otwarty framework tożsamości oparty na kluczach dostępu. Był to pierwszy system kluczy dostępu w produkcji, uruchomiony w maju 2021 roku. Możesz się zastanawiać, czy można uruchamiać AI na Internet Computer.
Odpowiedź brzmi tak. W tym roku przeprowadziłem wiele demonstracji, w tym klasyfikację obrazów za pomocą sieci neuronowej, a ostatnio także rozpoznawanie twarzy. Nadchodzą również ulepszenia do Internet Computer Protocol, które umożliwią uruchamianie takich rzeczy jak duże modele językowe, np. Llama 3. Oczywiście, kiedy uruchamiasz AI na Internet Computer, masz te same zalety. Jest ono odporne na ataki cybernetyczne, więc nikt nie ukradnie twoich wrażliwych danych. Ponadto jest zawsze dostępne i nigdy się nie zawiesza. Możesz polegać na AI działającym na Internet Computer, ponieważ zawsze będzie działać, co oznacza, że jest zawsze dostępne do wykonywania inferencji. Także nie jest przesadą stwierdzić, że Internet Computer Protocol to najbardziej zaawansowany protokół sieciowy, jaki kiedykolwiek stworzono. Zawiera wiele interesujących koncepcji z zakresu informatyki, które są efektem wielu dekad pracy. Mimo że projekt rozpoczął się w 2015 roku, nauka, która go kształtuje, sięga jeszcze dalej w przeszłość. W drugim kontekście porozmawiamy o technologii Internet Computer Protocol i o utopii. Jeśli pochodzisz z dużej korporacji lub instytucji rządowej, możesz obawiać się budowania na publicznej sieci, takiej jak Internet Computer. Gdy tworzysz na przykład system dla przedsiębiorstwa na Internet Computer, protokół będzie replikować twoje dane i obliczenia w różnych miejscach na świecie w tle, a ty nie masz nad tym kontroli, ponieważ to publiczna sieć. Utopia odpowiada na te obawy korporacji i rządów, które chciałyby mieć prywatne internet komputery w formie technologii przypominającej chmurę prywatną. Utopia jest akronimem od Unstoppable Tamper-Proof Open Platform for Independent Autonomy i stanowi nowy termin dla nowej technologii. Technologia Utopia tworzy przełomowe prywatne chmury bezserwerowe, które różnią się od tych oferowanych przez Amazon. Chmury te nie tylko przechowują dane, ale są również zbudowane na transparentnej technologii open source. Możesz na nich tworzyć aplikacje bez konieczności korzystania z tradycyjnej infrastruktury IT, co oznacza, że nie potrzebujesz baz danych, serwerów aplikacji ani innych przestarzałych rozwiązań. Całe środowisko tworzone jest w pełni przez oprogramowanie open source, bez żadnych zależności. Dzięki technologii Utopia masz możliwość tworzenia suwerennych chmur prywatnych na krajowym sprzęcie. Wiele rządów obawia się obecnie, że budując na infrastrukturze dużych firm technologicznych, ich poufne dane trafiają do zagranicznych jurysdykcji, na sprzęt tych dostawców. Co więcej, nawet jeśli dane są przechowywane poza Stanami Zjednoczonymi, amerykańska ustawa Cloud Act może zmusić dostawców oprogramowania do udostępnienia tych danych amerykańskim władzom. Utopia oferuje rozwiązanie dla krajów, które chcą budować własne systemy chmurowe, w których dane i operacje obliczeniowe pozostają w kraju, a oprogramowanie jest w pełni transparentne i oparte na open source, co eliminuje ryzyko istnienia tylnych drzwi.
Jeśli jednak kwestia suwerenności danych nie jest dla Ciebie kluczowa, możesz nadal korzystać z istniejących usług chmurowych, tworząc prywatną chmurę opartą na tej technologii. Podobnie jak Internet Computer, te prywatne chmury nie wymagają firewalli, antywirusów ani innych zawodnych zabezpieczeń cybernetycznych do ochrony aplikacji. To szczególnie ważne dla korporacji i rządów, ponieważ problem cyberbezpieczeństwa staje się coraz poważniejszy. Aplikacje działające w tej chmurze będą odporne na ataki cybernetyczne i nie będą się zawieszać. Ale ogólnie, dlaczego to jest dla nas ważne? Ponieważ aplikacje internetowe i systemy stanowią fundamenty społeczeństwa, a te fundamenty muszą być niezawodne. Nawet duże centra danych technologicznych, takie jak te należące do Big Tech, ulegają awariom. Z pewnością słyszałeś, że nowojorskie metro przestało działać, ponieważ centrum danych Amazon Web Services na wschodnim wybrzeżu przestało funkcjonować. Są też inne zagrożenia, takie jak ataki cybernetyczne, sabotaż ze strony państw, terroryzm. To tylko kwestia czasu, zanim drony wlecą w jakieś centrum danych. Jeśli jesteś w Europie, jesteś szczególnie świadomy tego ryzyka. Utopia opiera się na protokole Internet Computer i tworzy tzw. chmury Utopia, korzystając z technik replikacji oraz z metody z dziedziny informatyki zwanej tolerancją błędów bizantyjskich. W skrócie, jest to chmura stworzona przez matematycznie zabezpieczoną sieć. Twoja chmura Utopia będzie działać nieprzerwanie, a wszystkie systemy i usługi, które obsługuje, będą funkcjonować bez zakłóceń, nawet jeśli poszczególne centra danych ulegną awarii. Nawet w przypadku złośliwych działań w części centrów danych, gdzie ktoś miałby dostęp do sprzętu i próbowałby uszkodzić dane lub zmieniać komunikaty, twoja chmura pozostanie bezpieczna i nie zostanie naruszona. To, co szczególnie przyciąga uwagę wielu rządów, to fakt, że Utopia, która jest nowym przedsięwzięciem powstałym w ramach dfinity, umożliwia tworzenie suwerennych chmur, gdzie nie ma zagranicznych tylnych drzwi, a cała infrastruktura obliczeniowa i dane pozostają w kraju. Utopia może być wykorzystywana na krajowym sprzęcie, co pozwala uniknąć konieczności przekazywania wrażliwych danych zagranicznym dostawcom technologii. Co więcej, nikt nie może się włamać, ponieważ system jest odporny na ataki cybernetyczne. Jeśli dany kraj ma bariery geograficzne, które utrudniają stworzenie dobrej łączności internetowej, możliwe jest nawet utworzenie chmur Utopia, łącząc moce obliczeniowe i centra danych za pomocą połączeń satelitarnych, takich jak Starlink. Jeśli kwestia suwerenności danych nie jest dla Ciebie istotna i zależy Ci jedynie na wygodzie, możesz uruchomić chmurę Utopia na istniejących chmurach dużych firm technologicznych. Na przykład możesz ją uruchomić na platformach takich jak Google czy IBM. Co jest naprawdę wygodne, to brak uzależnienia od jednego dostawcy, czyli w dowolnym momencie możesz zamienić obecnego dostawcę chmury na innego, jeśli koszty staną się zbyt wysokie. Przejdźmy teraz do trzeciego kontekstu, który jest dość nowy. Chodzi o uruchamianie sztucznej inteligencji.
Jeśli chcesz lepiej zrozumieć, jak to działa w praktyce, chętnie wyjaśnię. Protokół Internet Computer posiada cechy, które sprawiają, że jest idealnym środowiskiem do tworzenia rozwiązań AI. Przyszłość będzie wyglądać zupełnie inaczej. Obecnie, jeśli chcesz stworzyć aplikację internetową jako osoba indywidualna, musisz najpierw zacząć uczyć się wielu technicznych umiejętności. Trzeba opanować takie rzeczy jak HTML, CSS, aby stworzyć treści w przeglądarce internetowej. Ponadto potrzebujesz umiejętności skryptowania stron, konfiguracji baz danych, tworzenia kopii zapasowych, przywracania systemów, konfiguracji chmury oraz narzędzi jak Kubernetes do ich orkiestracji, a także wiedzy z zakresu administracji, bezpieczeństwa itd. Jeśli jesteś małą firmą, prawdopodobnie nie będziesz próbował samodzielnie tego wszystkiego się nauczyć. Zamiast tego zatrudnisz specjalistów, takich jak projektant, osoba od frontendu, ktoś od UX, skrypterzy, administratorzy baz danych, administratorzy chmury oraz specjaliści od bezpieczeństwa. Natomiast w przypadku korporacji czy rządów sprawa staje się jeszcze bardziej złożona. Właściciele projektu muszą rozmawiać z menedżerem, ten z CIO, potem z CFO, który rozmawia z konsultantami IT, a ci z właścicielami aplikacji. To po prostu mnóstwo rozmów. W rzeczywistości, jeśli chcesz stworzyć aplikację internetową, najlepiej być osobą indywidualną lub małą firmą. Praca w korporacji czy departamencie rządowym to najgorszy możliwy scenariusz w tej sytuacji. A tak wygląda przyszłość w erze protokołu Internet Computer i sztucznej inteligencji. Zamiast przechodzić przez cały skomplikowany proces tworzenia aplikacji, po prostu instruujesz AI, a aplikacje, które chcesz, pojawiają się na Internet Computer Protocol. Aby stworzyć aplikację, opisujesz, co chcesz osiągnąć, a AI wygeneruje dla ciebie adres URL. Otwierasz go w przeglądarce, a tam jest twoja aplikacja gotowa do użytku. Jeśli znajdziesz coś, co chciałbyś poprawić lub zmienić, w trzecim kroku po prostu opisujesz AI, co chcesz zmienić. W kroku czwartym odświeżasz pierwotny adres URL i zobaczysz zmiany w aplikacji. Możesz powtarzać ten proces tyle razy, ile potrzebujesz. Po prostu mówisz AI, jakie zmiany chcesz wprowadzić. Ten proces zadziała również dla systemów korporacyjnych czy aplikacji w produkcji. Są technologie, które pozwalają AI opisywać te aplikacje w bardzo abstrakcyjnej formie i aktualizować je przez wgrywanie kodu bez utraty danych podczas rozwoju. To znacząco obniży czas, ryzyko i koszty tworzenia aplikacji internetowych. W zasadzie, czyniąc każdego programistą, wystarczy, że potrafi mówić. Na przykład dzisiaj przeprowadziliśmy demonstrację, w której komunikowano się w języku hiszpańskim. To działa w każdym języku. Jeśli możesz mówić, możesz tworzyć aplikację, a to, co zajmie minutę, wcześniej wymagało dni pracy wykwalifikowanych programistów. Dzięki sztucznej inteligencji możliwe będzie szybkie tworzenie nowej generacji aplikacji internetowych przy użyciu protokołu Internet Computer. Choć nauka związana z tym jest skomplikowana, jej zastosowanie jest proste i oczywiste.
Sztuczna inteligencja będzie w stanie tworzyć różnorodne aplikacje, takie jak systemy CRM, ERP, CMS i wiele innych, które są niezbędne w środowisku korporacyjnym. Dla przedsiębiorców możliwe będzie tworzenie aplikacji społecznościowych, gier, platform gospodarki współdzielenia czy e-commerce. Nawet sztuczna inteligencja będzie w stanie stworzyć nowe modele AI. Na przykład możesz powiedzieć AI: chciałbym aplikację dla przedsiębiorstwa, która robi X, Y, Z. Oto opis, a czy możesz również zintegrować model Llama 3? Po kilku minutach otrzymasz gotowe rozwiązanie. To prawdziwa rewolucja, która całkowicie zmieni paradygmat IT. Dzisiaj, jeśli jesteś rządem, możesz potrzebować stworzyć system do zbierania informacji o imigracji i przetwarzania wniosków wizowych, co jest skomplikowane i czasochłonne. Zamiast tego możesz zapisać się na usługę CRM, jak Salesforce, i zatrudnić certyfikowanego konsultanta, aby zbudować to wszystko. Później zostajesz z wysokimi opłatami subskrypcyjnymi oraz danymi uwięzionymi na serwerach Salesforce. W przyszłości wystarczy, że porozmawiasz z AI, a otrzymasz żądane usługi w bardzo krótkim czasie. Twoje aplikacje będą odporne na cyberataki, więc nie będziesz musiał martwić się o bezpieczeństwo. Ponadto, ponieważ AI stworzyło ten kod, ty jesteś właścicielem platformy. Nie dostosowujesz platformy kogoś innego, ale tworzysz swoją. Jeśli korzystasz z Internet Computer, wszystkie twoje dane są suwerenne, a jeśli korzystasz z Utopia Cloud, również będą suwerenne. Te systemy będą niezawodne, nie będą się zawieszać i znacząco zwiększą twoją produktywność. Jeśli kiedykolwiek byłeś zaangażowany w oprogramowanie korporacyjne czy rządowe, wiesz, że takie rozwiązania mogą kosztować miliony oraz pochłaniać ogromne ilości czasu. Nowy paradygmat umożliwi ludziom szybkie uzyskanie tego, czego chcą, przy minimalnych kosztach, po prostu rozmawiając z AI. To sprawi, że te systemy będą odporne na ataki cybernetyczne, niezawodne oraz suwerenne. I to wszystko z mojej strony. Zachęcam do kontaktu z Fundacją dfinity oraz do śledzenia mnie na Twitterze, aby być na bieżąco. Dziękuję bardzo.